Halo? Marta, to ty?
Dziadku, przecież to nie jestem ja. Nigdy tak do ciebie nie mówię. Zastanów się, proszę.
To ile potrzebujesz?
Tato, przestań z nią rozmawiać. Ta kobieta chce wyłudzić od ciebie pieniądze.
Miałem wypadek.
To co ja mam zrobić?
Spokojnie, Marku. Po prostu się rozłącz.
Oszuści są bezwzględni i wykorzystują twoją miłość i troskę o bliskich po to, żeby cię okraść. Nie pozwól im na to. Rozłącz się. To nic nie kosztuje.
Na dachach dziś pojawiły się w wielu miejscach, ale to nie jedyne utrudnienia, jakie spowodowała zima.
Z jednej strony ślisko, z drugiej strony sople, <laughs> więc no jest troszeczkę obawa połamania się.
Chociażby na przystankach nawet śnieg, który zalega.